Kolejne nasze porównanie będzie trochę niezdrowe, jak zawsze prawie, ale teraz energetycznie, czyli energetyk King, znaczy Kong. Za 29 centów też w promocji teraz. No a z czym będzie konkurował? Oczywiście z najlepszym, czyli z Red Bullem. No i do walki zmierzy się z Kongiem Red Bull klasyczny za euro 39, więc ponad euro drożej. Witam Was na teście energetyków. Mamy tutaj jeden z najtańszych energetyków w Niemczech, Konga, Konga Strong. Bardzo popularny w Niemczech energetyk, plus faworyt wszystkich energetyków, chociaż są jakieś tam lepsze, ludzie mówią, że są lepsze, Red Bull. Chcę zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma energetykami i który wygra. No, fajnie, że oglądacie, ale do tego jeszcze potrzeba waszej obserwacji, waszych polubień, żeby to się niosło i żeby te filmiki mogły być częściej i mogło być ich więcej. Dobra, wlewam. Jak widzicie, kolorem się nie różnią w ogóle nic. Po lewej mamy Red Bulla i po prawej mamy Konga. No także jestem bardzo ciekawy. No, zapach normalnego energetyka. Teraz powącham Red Bulla. Bardzo podobny zapach, tylko mniej taki intensywny. Nie wiem. Myślę, że już tu będzie duża różnica, jeśli chodzi o słodkość, nawet nie próbując Red Bulla, ale pamiętam jego smak. Ten Kong nie jest za bardzo słodki, jest taki, nawet bym powiedział, że idealnie taki, jeśli chodzi o energetykę, żeby nie przesłodzić się. Dobra, biorę Red Bulla. No Red Bull jest w miarę dobry, jest mocniej gazowany, jest słodszy, ale czy lepszy? Czy lepiej się przesłodzić, zagazować? Nie wiem, kurde. Zacznę jeszcze raz od tego. Jeszcze raz Konga i robimy ocenę. Dobra, słuchajcie. Ja już mam, ja już wiem. Kong jest taki. Mniej słodki, mniej gazowany. Szybciej zanika smak w buzi. Ale nie jest niedobry, jest naprawdę spoko energetykiem. Jeśli ktoś lubi energetyki, to on jest ok. On kosztuje tylko 29 centów dzisiaj w promocji. Normalnie kosztuje 34 chyba. A Red Bull euro 35, więc różnica jest o euro. No o euro tutaj, jeśli bez promocji będzie Kong. Ogólnie nie polecam picia energetyków, jest niezdrowe oczywiście. Ale nie warto przepłacać na tego Red Bulla, naprawdę. Nie warto. Lepiej sobie tego Konga kupić, jak już chcecie się napić energetyka, niż tego przereklamowanego Red Bulla, gdzie wszędzie kupujemy, tylko żeby się z nim pokazać, bo tak naprawdę nie odbiega za dużo od tych gorszych, od tych tańszych energetyków. Takie jest moje zdanie. Wy możecie mieć inne oczywiście, jak zawsze. No i moim zdaniem w tym teście znowu wygrywa Kong, dlatego że nie jest dużo gorszy, a jest dużo tańszy. A to najważniejsze w tych testach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.